Cześć, jestem Piotrek, działam w Telewizji Młodych. Dzisiaj naszym przewodnim tematem będą święta, czas w grudniu, jak go spędzamy. Komentujcie odpowiedzi, które dzisiaj usłyszymy i dawajcie znać, jak wy spędzacie ten czas. Na co najbardziej czekasz w grudniu?
Oczywiście, że na święta.
Szczerze, tak, żeby te święta jak najszybciej minęły.
A dlaczego?
Bo już uważam, że nie ma tej tradycji, co była kiedyś. Jest taki tylko wyścig szczurów po prostu po różne prezenty, po różne jakieś tam dania na święta. No mi się to zdecydowanie jakoś tak nie podoba. I ten okres pamiętam jeszcze z dzieciństwa, gdzie było zupełnie inaczej. Było biedniej, ale było fajniej.
I na śnieg. Albo nie, na śnieg nie, na prezenty.
Na wolne.
Ja czekam na urodziny moich córek, bo obie mam grudniowe.
Jakie potrawy wigilijne lubisz najbardziej?
Generalnie wszystkie, ale najbardziej oczywiście barszcz z uszkami.
Lubię karpia smażonego, lubię łazanki takie z makiem. Taka ryba po grecku. Jest kilka takich, sałatka jarzynowa. No i bigos, no ale to już tak bardziej po Wigilii, tak? Już to nie jest ta potrawa, a jednak pomimo wszystko, że tak za bardzo tych świąt nie lubię, to jednak tradycji się trzymam jeszcze i czekam na 12.
Ja pierogi z kapustą i grzybami.
Słyszałem, że to kontrowersyjne, ale kluski z makiem.
A ja też powiem, że barszcz z uszkami to jest to, na co czekam cały rok, tak.
Kiedy zaczynasz świąteczne przygotowania?
Ja już mam dom przyszykowany, dlatego jak w Kujawsko-Pomorskim, bo jesteśmy z Torunia, spadł śnieg, to stwierdziłam, że ja po prostu sprowokowałam święta i śnieg, bo ja już mam dom przystrojony od 2 tygodni.
No tak jak już wspomniałem, przygotowania, podchodzę tak bardziej do tego tematu w tej chwili lajtowo. Nie lubię wszystkiego robić na ostatnią chwilę też, bo to wtedy jest masakra już totalna. No gdzieś na pewno gdzieś tydzień, półtorej przed świętami spokojnie sobie zakupy gdzieś tam robię. Też nie tak na naraz wszystko, tylko tak powoli.
Tradycyjnie jakieś 2-3 dni przed Wigilią. Ubieranie choinki, strojenie domu, to tak.
Późno, myślę, że tak kilka dni przed świętami.
U mnie w okolicach 6 grudnia, no bo ten Mikołaj przychodzi, buty, czyszczenie, więc od razu tam choinka jest, żeby się nacieszyć.
Kiedy ubierasz choinkę?
<laughs> Choinkę ubieram w okolicach 6 grudnia. Tak, kiedy jestem Mikołaj, wiesz, buty i te sprawy.
No choinkę zazwyczaj, jak jeszcze były dzieci małe, no to się ubierało jak najwcześniej, tak? Dzieci są już duże, no to się ubieramy tak mniej więcej 3-4 dni wcześniej, przed Wigilią, 4 dni.
22, 23 grudnia.
Też niedługo przed świętami, bo zawsze mamy żywą, więc żeby też nie zaczęła się już rozlatywać na święta, więc tak kilka dni przed Wigilią.
Standardowo dom mam udekorowany już, ale choinkę faktycznie w okolicach 6 grudnia.
Czy lubisz zimowe dekoracje w domu?
Absolutnie tak, dlatego od 2 tygodni już mam dekorację w domu.
A jakie najbardziej?
Światełka wszelkiego rodzaju. O jasnej, ciepłej barwie.
Chyba nie bardzo, nie bardzo.
Bardzo lubię i mam różne figurki, świeczki, to takie dekoracje dodatkowe, oprócz choinki oczywiście.
Tak, zawsze jakiś klimat świąteczny. Czemu nie?
Ja jestem tradycjonalistką i tylko choinka, jak najmniej rzeczy, żeby nie było potem sprzątania, wiadomo.
Jaki rodzaj prezentów lubisz najbardziej?
Biżuterię. Kolczyki to jest to, co czekam gdzieś pod choinką zawsze. Musi być.
Tajemnicze, takie po prostu. Tutaj właśnie u mnie w rodzinie jest taki zwyczaj trochę dziwny, bo tu się pyta o prezent, jaki by się chciało dostać. Ja tego nie lubię, no bo prezent to jest prezent i wolałbym nie wiedzieć o tym. Nawet jak miałaby to być po prostu, nie wiem, paczka cukierków, ale no to ta tajemnica, tak? To ta właśnie tak nie wiadomo, co się dostanie, to jest najfajniejsze.
Ja generalnie lubię niespodzianki, ale takie kontrolowane, czyli daję listę <laughs> i zaskocz mnie, którą rzecz kupisz.
Kontrolowane.
Ja lubię, jak ktoś da jakiś kreatywny prezent, którego się może nie spodziewam. Lubię się zaskoczyć miło prezentem.
A ja lubię niespodzianki po prostu. I nie muszą być kontrolowane. <laughs>
Jaka jest twoja ulubiona świąteczna aktywność?
Wiesz co, oprócz przygotowania wszystkiego, czyli potraw i domu, bo najczęściej zapraszam gości do siebie, to filmy świąteczne z dziećmi, gorąca czekolada.
Kevin!
Kevin, tak, oczywiście, standardowo, tradycyjnie.
A, no właśnie, no aktywność oglądania telewizji.
Kevin sam w domu?
Przejadło mi się to już, ale jeszcze czasami jak tam coś tego obejrzę. No ale jest czas taki ogólnie na jakiś tam z Netflixa skorzystać w tym czasie, tak, no ma się przerwę, to pooglądać jakieś filmy dobre.
Myślę, że dekoracja pierników to jest to, gdzie lubimy też siedzieć sobie wspólnie i dekorować.
No myślę, że po prostu spotkanie z rodziną i wspólne spędzanie czasu.
A Kevin?
Ja jestem z tych, co raczej nie oglądają.
Ja myślę, że tak jak już w święta, to koc i dobra herbata i pierniki.
Co jest twoim absolutnym must have na wigilijnym stole?
Opłatek.
Śledzik z cebulką, którego nie powiedziałem wcześniej. To jest tradycyjna, taka prosta potrawa, ale to się tak fajnie kojarzy.
U mnie jest śmieszna sytuacja, bo dużą rodziną mamy i są trzy gospodynie, które przygotowują barszcz, zupę grzybową i zupę rybną. Także te trzy zupy zawsze muszą być, bo babcie się pokłócą. <laughs>
Żeby się nie powtarzać, to powiem, że kompot z suszu.
Zupa rybna to jest taki must have. On zawsze musi być.
Kiedy zaczyna się dla ciebie świąteczny szał zakupowy?
Ja już jestem po prezentach. Także już mam kupione prezenty.
Szał minął.
Minął szał.
Półtora tygodnia wcześniej. Tylko ja, tak jak powiedziałem, no nie biorę tak zbytnio tego udziału w tym szale, no tak robię to wszystko bardzo spokojnie i podchodzę do tego tak na luzie.
Ja jak robię zakupy, znaczy prezenty, robię już gdzieś tak od października. Więc ja już mam stopniowo, nie, że nie mam szału.
No kilka tygodni przed, tak, żeby zdążyć wszystkim wszystko kupić. Ale tak myślę, że właśnie początek grudnia.
U mnie też nuda, wszystkie prezenty kupione. Ostatnie dzisiaj dowiezie kurier. <laughs>
Co masz na swojej liście do świętego Mikołaja?
Nie mogę powiedzieć, bo to są kontrolowane, ale niespodzianki. <laughs>
Nie zastanawiałem się nawet, co bym chciał dostać. Zdrowie i szczęście, no ale nie, tego Mikołaj chyba nie rozdaje, no.
No, ja myślę, że znajdzie się kilka książek do Świętego Mikołaja.
Na przykład? Jakaś jedna?
Jedna ostatnia, którą koleżanka mi polecała, to jest Pozwól im. Tak.
Autorstwa?
Pomóż Asia, Melgi?
Mel Gibson.
Mel Gibson, tak.
Nie Mel Gibson, tylko Mel, ale Mel w każdym razie. Nieważne.
Tak, taka zielona okładka ładna.
Szczerze mówiąc, jeszcze nie robiłem. Muszę się jeszcze nad tym zastanowić, na pewno jakieś książki, ale na razie jeszcze się zastanawiam.
Jaka piosenka najbardziej kojarzy ci się ze świętami?
Boże, no pewnie ta co z wszystkim, ale...
Co masz na myśli? No bo wszyscy, nie jesteśmy wszyscy, no.
Jezu. Jaka? No tak, Last Christmas też, ale Mariah Carey coś śpiewa.
Last Christmas George'a Michaela, no bo to już od lat leci, w zasadzie w lato prawie <laughs> już się przygotowują z tą piosenką, także zdecydowanie chyba to, no.
No Last Christmas to jest taka piosenka, która mi się najbardziej kojarzy. Jak już jest pierwszy raz w radio usłyszana, to już znaczy, że to jest ten okres, tak.
All I Want for Christmas na przykład.
To są czerwone gitary, jest taki dzień, bo moja córka teraz to w przedszkolu śpiewa. To jest...
No, to jest też moja ulubiona piosenka, nie ukrywam.